Witajcie kochani. Jestem dzisiaj e, pod wielkim wrażeniem e, pewnych sytuacji, o których nie mówiliśmy, bo nie wiedzieliśmy, czy to się uda, czy to w ogóle dojdzie do skutku. E, Jestem w tej chwili u nas w azylu. O, ja się tym pierwszy raz obsługuję, więc słuchajcie, pokazuję Wam tak, tutaj juniorka naszego i w ogóle. Słuchajcie, jest taka sprawa. Jak wiecie, nie mamy przyłącza do wody, a wodę e, przywoziliśmy my, wolontariusze, kto mógł, to przynosił e, w baniaczkach, e, słuchajcie. No i teraz jest taka sprawa. Wyszła taka świetna inicjatywa e, ze strony Pawła Chudzińskiego oraz Wojtka Szczodrowskiego, którym serdecznie dziękujemy, oczywiście z całego serducha, to oni się wszystkim zajmowali. Wojtek latał po urzędach, e, ogarniał naprawdę mnóstwo rzeczy. A co? O co chodzi? Co on ogarniał? Więc tak, będziemy mieć wodę, bieżącą wodę u nas w azylu. Jest tylko jedno ale, o którym zaraz powiem. Jest to jak najbardziej możliwe. Trwało to dosłownie kilka miesięcy. Wiele osób brało tutaj czynny udział zupełnie za darmo, żeby to wszystko poogarniać, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni. Słuchajcie, jest taka pani, która się nazywa pani Sylwia Bartosik. Pani Sylwia zrobiła nam projekt, który mamy tutaj gotowy, zupełnie za darmo. Słuchajcie, to kosztuje kilka tysięcy złotych. My to mamy zupełnie za darmo. Ten projekt mamy już zrobiony. Myślę, że niedługo, gdy jeszcze jedna opcja wypali, będziemy mogli się pożegnać z czymś takim, słuchajcie, tak, z tymi wstrętnymi butelkami od wody, które żeśmy musieli ciągle tu magazynować, przywozić je napełnione i być może, słuchajcie, pożegnamy się jeszcze z taką historią, o, z Mauserem. Mauser fajna sprawa na, na lato, jeśli jeszcze ktoś nam go napełni. Nie wiem, czy pamiętacie, przyjeżdża straż pożarna, gdzie też jesteśmy ogromnie wdzięczni. Różne osoby tu przyjeżdżały nam tego Mausera napełniać i starały się, żebyśmy tą wodę mieli. Natomiast wiecie, że Mauser to jest rozwiązanie tylko na chwilę. Natomiast no, na dłuższą metę to nie przejdzie. Jest taka opcja, żeby ta woda tu była. Mamy już ten projekt, który naprawdę kilka tysięcy złotych kosztował dzięki pani Sylwii. Dzięki zaangażowaniu Wojtka i, i, i Pawła pozyskaliśmy środki finansowe w kwocie trzech tysięcy złotych. To są środki finansowe, tak dwa tysiące przekazała nam Zorka, za co serdecznie dziękujemy. Zorka Jelenia Góra. Tutaj na nasze koszty związane z, z tą wodą. Także dziękujemy Zorce z Jeleniej Góry. Tysiąc złotych został przekazany e, Zupełnie ze szczerego serca od pana Jerzego. E, nie wiem, czy mogę mówić tutaj e, dalej. E, w każdym bądź razie pan Jerzy również e, przekazał nam na nasze konto taką darowiznę w kwocie tysiąca złotych, więc mamy już e, trzy tysiące. Słuchajcie, i teraz jest opcja taka, abyśmy mogli ruszyć dalej, kopać i tak dalej. E, potrzebujemy dokładnie sześć i pół tysiąca złotych. Jeżeli ogarniemy to, jeżeli uzbieramy, będziemy mieć tutaj wodę i tą wodę będziemy mieć całkiem niedługo. Brakuje nam dosłownie do ostatniego etapu sześć i pół tysiąca złotych. Tylko tyle i aż tyle. Pytanie, czy to ogarniemy? Czy z waszą pomocą damy radę? Mamy tutaj dziadziunia, dziadziunia naszego kochanego. Słuchajcie, to wszystko dla nich, nie dla nas, dla nich. Oni nie mają tutaj wody. Więc, no mówię, no wozimy, ale wiecie jak to jest, dwudziesty pierwszy wiek, a my nie mamy wody. No śmiesznie, ja wiem, że śmiesznie, ale nie zawsze się, się udaje, żeby ta woda była. Jest ta szansa, jest szansa. Mamy już tak mnóstwo kroków zrobionych i tych poczynań. Ja się aż popłakałam ze wzruszenia, bo to jest po prostu coś, co było dla nas przez lata nieosiągalne. E, no mówię, e, tak naprawdę brakuje nam dosłownie, Ori, sześć i pół tysiąca złotych, tak? Ja nie wiem, czy wy Oriego widzicie. Jest, nasz Orinek również. Tak, także słuchajcie, e, jeżeli macie takie możliwości, macie skąd pozyskać środki, możecie sami wpłacić. Błagamy was o każdą wpłatę. E, to jest dla nas niesamowicie ważne, żebyśmy w dwudziestym pierwszym wieku mieli wodę na naszym azylu. To nam po prostu niesamowicie ułatwi sprawę. No zresztą o czym tu mówić? No kto by nie chciał mieć w domu wody albo tam, tam gdzie pracuje, prawda? E, także naprawdę, jeśli ktoś może, bardzo proszę, tu się już tyle osób postarało, staramy się i my. E, dosłownie każda złotóweczka jest na wagę złota, tak? Także bardzo prosimy, o proszę. A tu jeszcze Nusia, a Nusia się przywita. Nuniu, hej, ty też prosisz o grosik na wodę? Nusia też prosi o grosik na wodę. Także dziękujemy za wszystko, co do tej pory dla nas robicie. I tak jak mówię, jeżeli jest taka opcja, wpłacajcie, kochani, bo tylko sześć i pół tysiąca złotych dzieli nas od tego, abyśmy mieli tutaj wodę. Podaję wszystkie linki, e, będą w komentarzu bądź w opisie e, tego, co tutaj nagrałam. Trzymajcie się, cześć!